Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na test kolejnego lasera, ale jest to laser, jak widzicie, taki, jaki jeszcze nigdy nie pojawił się na moim kanale. Laser o najmniejszym polu roboczym, bo tylko dwanaście na dwanaście centymetrów, ale taki, który daje tak naprawdę dużo więcej możliwości niż może się wydawać. Zapraszam na film. No dobrze, słuchajcie, jest to laser Sculpfun, markę już widzicie oczywiście na froncie, model iCUBE Pro Max dziesięciowatowy. Wybrałem sobie ten laser ze sklepu Geekbuying, który przysłał mi ten laser nieodpłatnie na testy. Nie otrzymuję oczywiście wynagrodzenia finansowego i Geekbuying nie wpływa ani nie ogląda filmów przed publikacją. Słuchajcie, laser, jakiego jeszcze nie było na moim kanale, tak jak wspominałem, zawsze były standardowe lasery o konstrukcji ramowej, takie typowe kwadraciaki o e, możliwości grawerowania czy też wycinania o polu roboczym około czterdzieści na czterdzieści, czterdzieści dwa na czterdzieści dwa, coś takiego. Zawsze oczywiście one miały możliwość rozszerzenia tego stołu, większość producentów dawała takie możliwości przedłużenia tych profili. Natomiast tutaj mamy mały laser iCube, jak zresztą jak sama nazwa wskazuje, taka kostka i jest to, słuchajcie, laser o bardzo małym polu roboczym, czyli dwanaście na dwanaście. Zanim przejdziemy sobie do parametrów i pokażę Wam, jak laser jest zbudowany, tylko szybki rzut oka na to, co otrzymujemy w zestawie. Słuchajcie, okulary ochronne, wiązkę laserową. Aha, bo ta kostka, która tu stoi, to ona tak przychodzi w kartonie, nic nie musicie składać, tutaj tylko były folie zabezpieczające. Wiązka laserowa, przewód do zasilacza, sam zasilacz, zestaw naprawczy. To akurat fajnie, tutaj mamy, słuchajcie, dodatkową, tutaj dodatkową soczewkę. Jeżeli nasza już zostanie zużyta, to możemy sobie soczewkę wymienić, klucze potrzebne do tego i zapas filtrów, filtr węglowy i filtr powietrza. O filtrach oczywiście zaraz przejdziemy. Oczywiście oprócz tego mamy jeszcze całą papierologię, jakieś tam sklejka, jakaś tekturka do grawerowania. Tu jest instrukcja, jak podłączyć laser przez Wi-Fi. Tutaj mała uwaga, zauważcie, pierwszy laser, który ma język polski w instrukcji. <laughs> Jeszcze w żadnym laserze nie trafiłem instrukcji z językiem polskim. Przechodzimy do naszego bohatera. Słuchajcie, iCUBE Pro Max dziesięć watów. Jeszcze jest tak, zwykły iCube ma trzy waty, iCUBE Pro ma pięć watów, a ten jest iCube, iCUBE Pro Max dziesięciowatowy, czyli najmocniejszy. Czyli jeżeli czasami byście chcieli coś takim laserem wyciąć, no to oczywiście wybierzcie sobie najmocniejszą wersję. Jednak pamiętajcie o ważnej rzeczy, że tak naprawdę jakość grawerowania jest lepsza na słabszych laserach, czyli plamka tego lasera jest lepsza w wersji trzywatowej. Znaczy nie lepsza, tylko mniejsza, przepraszam. Chodzi po prostu o to, że wielkość plamki w wersji trzywatowej to zero przecinek zero dwa milimetra, w wersji, e, słuchajcie, pięciowatowej to jest zero przecinek zero sześć milimetra i w wersji tej dziesięciowatowej to zero przecinek zero osiem milimetra. Mam nadzieję, że nic nie pomieszałem. <laughs> Jeżeli pomieszałem, to będziecie mieli wklejone napisy z korektą. Sama maszyna, jak widzicie, typowy, typowy kwadrat, typowa kostka. To sobie możemy od razu ściągnąć, żeby to nam nie przeszkadzało. Jest to nic innego jak taka osłona, która będzie chronić nasze oczy podczas grawerowania. I słuchajcie, sięgnę sobie od razu po miarkę, żeby podać Wam wymiary tej maszyny. Akurat bardzo łatwo ją zmierzyć. Głębokość to trzydzieści centymetrów.
Szerokość to dwadzieścia sześć, a wysokość to dwadzieścia trzy. Także jak widzicie, naprawdę kompaktowa maszyna. Słuchajcie, co mamy na tej ściance? Wejście na zasilacz U S B C i włącznik maszyny. Z tyłu wentylator, z tej strony nie ma nic i tak naprawdę to wszystko. Zajrzyjmy sobie teraz tak jakby do wewnątrz, tutaj co się dzieje. Słuchajcie, tutaj mamy filtr, czujnik temperatury, ponieważ laser ma zabezpieczenie przed zbyt wysoką temperatur-, temperaturą. Żeby dostać się do filtra, bo jak Wam pokazywałem w zestawie, mamy zapasowy filtr. To był zapasowy, nie jeden jedyny, tylko zapasowy. Tutaj mamy dwie śrubki i z drugiej strony, słuchajcie, tutaj też mamy dwie śrubki, odkręcamy, ta płyta nam schodzi i mamy najpierw filtr powietrza, zanim jest filtr węglowy. A tutaj już same ramię, do którego przykręcamy wiązkę laserową. Robi się to oczywiście banalnie, w-, z odpowiedniej strony wsuwamy, przykręcamy. Dziękuję. E, las-, laser ma, nie ma oczywiście autofokusa, więc tutaj mamy taką stópkę, o którą, którą musimy oprzeć o nasz grawerowany przedmiot. Podnieść stópkę, oczywiście zablokować w odpowiednim miejscu i w zasadzie to tyle. Słuchajcie, tutaj jeszcze jest taka metalowa płyta, która może nam służyć po prostu jako podkładka do grawerowania lub do wycinania. Znaczy do wycinania lepiej byłoby tu jakiś plaster miodu sobie, o przepraszam, bo słabo było widać, lepiej by było jakiś plaster miodu sobie zorganizować, no ale ważne, że coś takiego jest w zestawie. Natomiast tutaj już jest nasz, e, nasze powierzchnie i ono jest większe niż dwanaście na dwanaście, jak widzicie. To jest około dziewiętnaście na, słuchajcie, na piętnaście. Natomiast e, jest to tak zrobione, dlatego że słuchajcie, no laser nie dojedzie do końca, tak? On tutaj jest już na maksa, czyli jego dwanaście na dwanaście jest w tym narożniku i tutaj się to wszystko odbywa, że tak powiem. Czyli tutaj sobie wkładamy przedmiot i możemy grawerować. No dobra, ale słuchajcie, co jest takiego niezwykłego w tym laserze? No właśnie, małe powierzchnia robocza, dwanaście na dwanaście, czyli maksymalnie możemy sobie wygrawerować jakiś, e, jakieś zdjęcie, jakieś tam grafikę wektorową dwanaście na dwanaście, ale możemy tą kostkę położyć gdziekolwiek, nie wymyślimy tylko, i wygrawerować sobie coś na naprawdę dużym przedmiocie, lub możemy sobie tu włożyć na przykład trzymetrową dechę, wygrawerować coś, przesunąć, wygrawerować i tak przez całą dechę możemy zagrawerować ją jakimiś, czy to napisami, czy to jakimiś wektorami. Niech przykładem będzie chociażby ten blat, na, który, na którym dla Was nagrywam. Duży blat, e, płyta meblowa. Słuchajcie, i mogę sobie, może nawet zresztą to zrobimy, gdzieś tam w narożniku po prostu postawić laser i wygrawerować tam sobie, nie wiem, nazwę kanału czy cokolwiek. I to otwiera potężne możliwości. Pomijam już fakt, że możecie sobie podłączyć taki laser do stacji zasilania i <laughs> wygrawerować na stole, na działce, słuchajcie, na drewnianym stole. Możecie sobie wziąć stację zasilania, czy tam jeżeli macie prąd, to już w ogóle bomba, wygrawerować jakieś tam fajne logo. No i naprawdę to otwiera wielkie możliwości. Sam, słuchajcie, niedawno zrobiłem dla córki huśtawkę dużą i sobie pomyślałem, że mógłbym coś na kantówce wygrawerować. W zasadzie mógłbym go teraz tak naprawdę gdzieś na kantówce położyć i wygrawerować to na zewnątrz bez problemu. E, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, <clears throat> która mi się tu rzuciła w oczy. Zobaczcie, ta konstrukcja, no tak się troszkę ugina.
Wręcz sprężynuje. Oczywiście, jeżeli pozostawimy ją bez ruchu, nic nie powinno się raczej dziać, chociaż od prędkości wiązki laserowej zobaczymy. Natomiast jeżeli, <clears throat> przepraszam, jeżeli włożymy tą płytę, z którą de facto powinniśmy grawerować, no to oczywiście na niej się opiera laser i wtedy już jest dużo lepiej. Jedyne, co zauważyłem, to że ta płyta nie jest, słuchajcie, super spasowana. Na przykład jeżeli docisnę tutaj z tej strony, to wygląda to całkiem ok, ale wtedy z drugiej strony mi się tutaj robi taka wyraźna szpara. Tutaj się mi pojawia szpara. Pytanie, jak to będzie wyglądało, bo oczywiście, jak widzicie, laser jeszcze jest nieużywany. Jak to będzie po prostu wyglądało z uciekaniem tutaj dymu? No, ma on wbudowany wentylator i filtry, więc mam tutaj, powiem szczerze, nadzieję, że będzie całkiem ok, bo smród z grawerek laserowych jest dosyć spory. Jeżeli nie korzystaliście, to pamiętajcie, że trzeba pamiętać o bardzo dobrej wentylacji lub jakimś systemie odciągu. Dobra, słuchajcie, podłączę to sobie, zainstaluję. Aha, no tak, nie powiedziałem wam o parametrach. Powiedziałem już, że to jest dziesięciowatowa wersja, bo są jeszcze trzy i pięć. Natomiast jeszcze ważnym parametrem jest prędkość. I tutaj mamy dziesięć tysięcy milimetrów na minutę. I to jest bardzo dużo jak na takie maleństwo. I właśnie jeśli chodzi o mm, moc lasera. Mówiłem wam, że do grawerowania teoretycznie najfajniejsza jest trzywatowa wersja, bo ma małą plamkę. Natomiast jeżeli chcemy korzystać z wysokiej prędkości, no przyda się więcej mocy, bo wtedy możemy ustalić większą moc i większą prędkość i te nasze grawerki, grawery powinny być wyraźne, kontrastowe. Podłączam, sprzęt ma Wi-Fi, ma Bluetootha, możemy korzystać z aplikacji na smartfony, możemy korzystać z Lightburna, oczywiście z Laser G R B L. Podłączam, konfiguruję i spróbujemy coś na tym wygrawerować. Dobra, słuchajcie, wszystko mam złożone, skonfigurowane w Lightburnie bez problemu. Dodałem też sobie przez Wi-Fi do aplikacji smartfonowej, potem Wam pokażę. Drugi raz niestety to dla Was nagrywam. Włożyłem tam sobie już sklejkę zestawu, jak widzicie tam takie przypalenie. Puściłem pierwszy projekt i nie zmieniłem maszyny w Lightburnie. Nie był Sculpfun wybrany, tylko inna poprzednia moja maszyna i zaczęło po prostu strzelać w jednym miejscu i mam zjarany stół. Przepaliło tą sklejkę. Teraz już wybrałem iCube'a w Lightburnie. Słuchajcie, jakiś zwykły projekt, owczarek niemiecki, yy, wektor i chodzi tak, nie wiem jaki, jakie parametry, nie znalazłem żadnej tabelki. Ustawiłem maksymalną, e, słuchajcie, prędkość dziesięć tysięcy milimetrów na e, minutę. Zobaczymy, jak to sobie poradzi i dałem osiemdziesiąt procent mocy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Próbujemy wygrawerować. Klikam start i maszyna pracuje. E, Same poruszanie się lasera bardzo cichutkie, natomiast dosyć hałasujący wentylator. No bo y, większość tych laserów ma wentylatory na głowicach laserowych, na wiązkach, y, natomiast ta ma na obudowie. Nie widziałem, żeby wentylatorek był w tej wiązce laserowej. Dobra, nie będziemy tutaj puszczać całego tego procesu. Widzimy się, jak to się skończy grawerować. Okej, dobra, słuchajcie, mamy to zrobione. Powiem tak, jest delikatny smrodek w piwnicy, nie ukrywam. Mm, tragedii nie ma, chociaż to było oczywiście grawerowanie, a nie wypalanie. O, już widzę, że zapas mocy jest. Eee, cztery minuty to się robiło, czy sześć, nie pamiętam. No i słuchajcie, bardzo ładnie. Zobaczcie. To jest już y, zagłębione, szczególnie widać na tym języku.
Bardzo, bardzo fajnie to wyszło. No, muszę przyznać, że ostatnio przez dłuższy czas testowałem mocniejsze lasery. I tak jak wziąłem to pierwszy raz teraz, pierwszy ten wydruk, to faktycznie widać, mimo że ten jest dziesięciowatowy, że jest lepsza ta rozdzielczość, na trzywatowym pewnie byłoby jeszcze lepiej. Bardzo fajnie. Okej, słuchajcie, skoro laser przenośny, to co, jeśli by tak zasugerować sto procent warunki takie outdoorowe, czyli laser podłączony do jakiejś tam najmniejszej stacji zasilania, stół z palet, jakiś taki, wiecie, który teoretycznie przeznaczony na straty. Spróbujmy sobie coś tutaj w narożniku wygrawerować. Weźmy sobie smartfona, jestem połączony z aplikacją Home. Dobra, laser się schomował i wykorzystamy tutaj, cokolwiek sobie stworzymy. Ja już tak sobie poklikałem. Okej, wszystko się w smartfonie odbija. Ja sobie poklikałem tak mniej więcej, żeby zobaczyć, o co chodzi. Wczytamy sobie coś tutaj, czy jest tu jakiś taki letni wzór, że tak powiem. No dobra, weźmiemy sobie takiego motylka, dodamy tutaj jakiś tekst, napiszmy sobie lato, nie laro, tylko lato. dwa tysiące dwadzieścia cztery, ok. Damy to trosze, u, coś tam dałem. Damy to troszeczkę pod kątem. Coś takiego. Dalej. Brightness contrast, nawet nie wiem co postawiać, zostawimy, słuchajcie, tak jak jest. dziewięćdziesiąt trzy na dziewięćdziesiąt dwa milimetry, zwiększmy to sobie, dajmy tam sto na osiemdziesiąt osiem, ok. Power sześć tysięcy na minutę, dajmy power sobie pięćdziesiąt procent, żeby to mocno wygrawerowało. E, tutaj zwiększmy prędkość na osiem, dobra, dajmy sześćdziesiąt procent, osiem tysięcy, wyślij, wysyła to do laserka. sto procent, zobaczymy, czy to zadziała. Nie testowałem tego wcześniej, od razu mówię. Successful. Ok. O, i graweruje, słuchajcie. Elegancko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co, słuchajcie, skończone. Gasimy maszynę i zobaczmy, co to wyszło. Zrobione. <laughs> Zrobione. E, wiadomo, nawet nie obczyszczałem tej palety ani nic, ale bomba. Możecie sobie coś wygrawerować właśnie, tak jak mówiłem na początku filmu, chociażby gdzieś na działce, na jakimś drewnianym stole, czy gdziekolwiek na jakichś dużych powierzchniach.
Ok, pewnie widzieliście, że tam z tyłu za laserkiem leżała taka resztka z dachu, która też gdzieś służyła na jakieś testy. To jest akurat pomalowane, więc idealnie się nadaje do laserowania. Słuchajcie, podłożyłem to, nawet nie zmieniałem ustawienia ogniskowej. To jest krzywe ta blacha, tam jest gdzieś wypukła. Po prostu zobaczymy, jak sobie z tym poradzi laser bez tam jakiejś takiej chirurgicznej precyzji. Metal test, najprostszy napis, jaki mogłem zrobić. Wysyłam to na maszynę. Zastanawiam się tylko, jakie parametry. Słuchajcie, ostatnie były sześć tysięcy milimetrów na minutę, dziesięć procent mocy. Na pewno damy więcej procent mocy lasera. Czekajcie, to jest dziesięciowatowy laser. Dobra, dajmy dużo, siedemdziesiąt procent, niech to tam ostro daje. sześć tysięcy. Dobra, zostawimy te sześć tysięcy, wysyłamy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ten sposób. Tak troszkę na czuja, w razie czego jest tutaj powierzchnia, żeby spróbować jeszcze raz. I poszło. Ok, sprawdzamy, jak wyszło. Czekajcie, nie spadnie, to spadnie. No i co? Elegancko. Przypominam, że to jest pomalowany metal. Z normalnym nie byłoby tak prosto, bo laser odbija i często tak dobrze nie wychodzi, ale jak jest pomalowany, to jest super. Dobra, skoro tak dobrze idzie, to jeszcze znalazłem twardą płytkę gresową. Dlaczego płytka gresowa? No słuchajcie, tak jak mówiłem, ten laser można położyć na czymkolwiek, więc <laughs> można położyć na podłodze. Wątpię, żeby ktoś wpadł, żeby sobie coś grawerować podło- na podłodze, nie wiem, w salonie czy w kuchni, ale kto wie, można przecież to jakoś fajnie, kreatywnie wykorzystać. Ja na przykład mając takie płytki w piwnicy, oczywiście mógłbym coś tam sobie chociażby tak troszeczkę dla śmiechu wygrawerować. Wybrałem jakiś, słuchajcie, najprostszy tutaj wzór, jakąś rakietę, a już jej nie widać, dobra, nieważne. Chcę wam tylko pokazać, że ustawiam tutaj sto procent mocy i ustawiam trzy tysiące milimetrów na minutę. Znowu troszkę na czuja, ale spróbujmy. Tak w ogóle, gdyby kogoś interesowało, zobaczcie, laser graweruje sobie, podczas pracy zużywa na sto procent mocy dwadzieścia watów. Także dwadzieścia pięć. Groszowe sprawy. No i dobra, słuchajcie, mamy koniec. No koniec. No niestety płytkę miałem jasną, e, więc efekt, ups, e, więc efekt będzie mizerny na jasnej płytce, bo wiecie, to wygląda tak, że laser tak jakby zdziera tą pierwszą warstwę, płytka jest potem e, biała, jasna, nie? E, jak miałem brązową jakąś płytę na teście innego lasera, no to wtedy to wygląda dużo lepiej. Ale jest zagłębienie, tu płytka jest gładka, a tu od razu słychać, że jest chropowata. No niestety, na tej płycie wygląda to średnio, tak akurat tutaj gdzieś na podwórku leżała, taką wziąłem, ale doskonale wiecie, o co chodzi. Gdyby to była brązowa, czarna płytka, jakikolwiek inny kolor, to byłoby dużo lepiej. Dobra, słuchajcie, do tej pory próbowałem tylko na wektorach, więc zobaczmy, skoro ten laser jest taki prosty w użyciu, zrobiłem sobie fotkę po prostu teraz, autoportret tej maszyny i odpalę ją w tej aplikacji. I słuchajcie, pomniejszymy to sobie do takiego bardziej kwadratu.
A tak, żeby tylko maszyna się zmieściła mniej więcej. Ok. <clears throat> Dalej, dalej. A weźmiemy sobie osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, tam jest taki, czy osiemdziesiąt na ileś tam, bo on sam to dostosuje. Ustawimy sobie dziesięć tysięcy i damy moc, nie wiem, siedemdziesiąt procent. E, słuchajcie, i zobaczymy po prostu, jak to pójdzie. Wysłane, znaczy wysyła się. Cyk. No i maszyna graweruje. Widzimy się za kilka minut, na, żeby zobaczyć finalny efekt. Dobra, słuchajcie, mamy to skończone. Czy to wyszło jakoś świetnie? No nie, bo już to widzę. Oczywiście nie jest w tym żadna wina lasera, tylko przygotowania zdjęcia. Laser jak laser, każdy dziesięciowatowy wypali podobnie. E, zobaczcie, no słabo to wygląda, no ale takie było kurde zdjęcie, nie? Mało kontrastowe. O, ja mogłem tam, bo tam widziałem, że było jakieś opcje kontrastów, jasności i tak dalej. Mogłem to po prostu lepiej przygotować. Bardziej mi tu chodziło o fakt pokazania, że cykamy fotę smartfonem i grawerujemy w dowolnym miejscu. No dobra, słuchajcie, grawerowanie to jedno, jednak na pewno zastanawiacie się, czy dacie radę coś takim laserem w ogóle wycinać. dziesięć watów jak najbardziej do cienkiej sklejki według mnie wystarczy. Sprawdzimy to teraz. Wytniemy sobie zwykłe kółko. O, słuchajcie, średnicy trzydzieści milimetrów. Zaczynamy. Ok, i teraz jedna rzecz już jeszcze, która była ważna przy wycinaniu. Jest delikatny smrodek, jednak nie ma zadymy. Chyba że to się po prostu nie przecięło, no bo najwięcej dymu generuje się w momencie przejścia lasera na wylot. Wyłączę maszynę, żeby nie hałasował wentylator. Te przypalenia tu z boku to oczywiście, o, zobaczcie, bez żadnego problemu. Sprawdźmy sobie grubość tej sklejki, to jest chyba taki standard, tak, trzy milimetry. Jak widzicie, taką sklejkę bez problemu. Zaraz postaram się znaleźć coś grubszego, jednak to już nie będzie taka sklejka modelarska. No dobra, słuchajcie, znalazłem coś takiego, e, sześć i pół milimetra. No to już dla dziesięciu watów sklejeczka e, może być wyzwaniem, tym bardziej, że to nie jest tak jak mówię modelarska, to jest jakaś taka, no wiecie, budowlana, jakaś meblowa, coś takiego. Ona ma przeważnie w warstwach taki klej, że ciężko się to laserami przecina. E, Mam większy kawałek, więc nie mogę założyć obudowy. Nie no, w zasadzie mogę, bo ona mi to tak zakrywa. Tak, że obudowa powinna wejść, no to troszeczkę nie jest spasowana, ale zawsze będzie mniej tego dymu, pochłonie to filtr. Zrobimy tu po prostu dwa przejazdy i zobaczymy, aha, parametry, prędkość dwieście milimetrów na minutę i moc oczywiście sto procent. Zobaczymy teraz, jak to pójdzie, takie same kółko. O, nie wiem, czy widać, ale tutaj się teraz wydobywa troszeczkę dym od spodu. No wiadomo, jeżeli laser wypala na wylot, no to troszkę przez ten mój plaster miodu, który położyłem, może się wydostać dymu. Ok, zobaczmy, czy dwa przejazdy tutaj nam wystarczyły. O, słuchajcie, rewelacja. Udało się to wyciąć.
Widzicie, czyli nawet takie maleństwo wystarczy do przecinania takiej grubej sklejki. Słuchajcie, no generalnie to jest jakby wiadomo, że to jest dziesięciowatowy laser. Dużo takich zwykłych ramowych laserów, tych dużych, normalnych, klasycznych, ma dziesięć watów i sobie bardzo dobrze radzą z wycinaniem. No tu jest też dziesięciowatowa wiązka, więc to jakby było oczywiste, jednak czasami może się wydawać, że to taki, wiecie, mały cube, kurczę, taka kosteczka, czy to da radę wycinać. Ta wersja dziesięciowatowa jak najbardziej. No i dobra, słuchajcie, zrobiłem jeszcze jedno grawerowanie zdjęcia i przy okazji wypaliłem, bo to jest, jak widzicie, taki wielki arkusz. No i to jest plus tego lasera, tak jak mówiłem od początku, że mogłem go tutaj położyć. Słuchajcie, chciałem to jeszcze raz wygrawerować zdjęcie, kurczę, nie mogę tego wyciągnąć, żeby wam pokazać, jaka tak naprawdę jest różnica. <laughs> Zobaczcie, to jest to pierwsze zdjęcie zrobione smartfonem, tą aplikacją bez ustawień, a to jest zdjęcie na innej w ogóle sklejce, już też przygotowane w Lightburnie. Tutaj takie wyrwanie, tym nie ma się co przejmować, bo ta sklejka to są, to jest tył szafy i ona zawsze mi takie problemy robi. I zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. No to już wygląda po prostu fenomenalnie, a to zdjęcie w porównaniu do tego to jest nic niewidoczne. Ja wiedziałem, że tak będzie, bo to jest kwestia zdjęcia, sklejki, ustawień i tak dalej, ale po prostu nie chciałem hmm, dla kogoś, kto nigdy nie miał styczności z laserem, no zakłamać tak jakby rzeczywistości, że tak kiepsko to wygląda, a wyglądać to potrafi fenomenalnie. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy sobie do podsumowania. Problemem w testach laserów dla mnie zawsze jest to, że grawerować można praktycznie na niezliczonej ilości materiałów. Pokazanie tego na filmie nie ma po prostu najmniejszych szans, nawet jakby film trwał dwie godziny, to zawsze się znajdzie jakiś materiał, którego nie wykorzystam i ktoś napisze w komentarzu, że szkoda, że czegoś nie pokazałem, że fajnie byłoby zobaczyć, jak to sobie radzi na materiale X czy Y. Bardziej oczywiście mam za zadanie pokazać Wam, jak działa maszyna, jakie są parametry, jak jest zbudowana i mniej więcej jak to pracuje w praktyce. Jaki jest sculpfun iCube dziesięciowatowy? Słuchajcie, dla mnie, jak mam być szczery, to jest to jeden z fajniejszych laserów. Nie mówię, że najlepszy, najmocniejszy i tak dalej, bo jest po prostu totalnie inny. W końcu mam laser, który jest naprawdę inny i mimo że ma jedną z najmniejszych mocy, jakie testowałem, mimo że ma najmniejsze pole robocze i to sporo, to tak naprawdę otwierają się przed nim kolejne możliwości, tak jak chociażby to, co pokazywałem, kładziemy go na stół w ogródku, grawerujemy coś sobie. E, powiem Wam szczerze, że dla mnie ten laser e, naprawdę ma bardzo dużo plusów, chociażby to, że jest mały. Słuchajcie, duże czterdziestocentymetrowe, czterdzieści na czterdzieści lasery e, mają czterdzieści na czterdzieści pole grawerowania, a same konstrukcje to często sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, sześćdziesiąt na siedemdziesiąt, coś takiego. Na to naprawdę trzeba mieć miejsce. Problem z blatami, ze stołami. No ja nieraz e, nie wiedziałem, gdzie wcisnąć te lasery i ciągle je gdzieś przenosiłem. E, ten tak naprawdę nieużywany. Wrzucamy do zwykłej szafki i sobie stoi i czeka. Filtr spoko, nawet działa, coś tam smrodku leci, ale dymu nie za dużo. Tu jak wypalałem coś i była nieszczelność, to oczywiście dym uciekał. Na stronie Sculpfuna widziałem jeszcze zewnętrzny system filtrujący, że podłączacie to z tyłu, taki odciąg jakby mały z wbudowanymi filtrami.
Więc jeżeli chcecie tym pracować w mieszkaniu, to zdecydowanie polecam rozwiązanie jakieś tego typu albo coś sobie samemu wymyślić, bo naprawdę smród jest straszny. Przy wypalaniu, przy grawerowaniu nie jest tak źle. dziesięciowatowy laser, tutaj tak jakby nie ma żadnej filozofii, jest dużo maszyn dziesięciowatowych, więc po nim można się spodziewać mniej więcej tego samego. Jak widzieliście, do grawerowania bardzo fajny, w zasadzie tu więcej nie potrzeba mocy, zresztą ten jest najmocniejszy, jest jeszcze pięć i trzy watowy, więc dziesięć watów do grawerowania jak najbardziej. Do wypala-, do wycinania też widzieliście, wystarczy do sklejki szóstki. No słuchajcie, ja jak zwykle za zadanie miałem pokazać Wam, jak działa. Mi osobiście ten laser się bardzo podoba ze względu na to, że mogę go wykorzystać w projektach, których wcześniej nie mogłem i że jak go nie potrzebuję, chowam do szafy i mi nie przeszkadza. Link do tego lasera macie w opisie filmu, do strony Geekbuying. Pamiętajcie, że Geekbuying wysyła z magazynów z Europy, z Polski akurat ten laser przychodzi, z tego co pamiętam, albo z Niemiec, teraz przepraszam, nie jestem pewien, ale czy z Polski, czy z Niemiec jest to, wiecie, kwestia dwóch, trzech dni i laser jest u Was. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.